Cześć nietoperzy! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Batman i witajcie w Blitz Survival Games! Dzisiaj wraz ze mną, którzy grają, jest Hetner i Duke!
Witam!
Siemano!
I zapraszam na was na granie! O! Dobra, jesteśmy na ręce, bierzemy klasy, bierzemy klasy,
Biorę klasę.
To ja biorę Knighta,
ja biorę, ja
Ja też.
biorę Knighta.
też miecz, słuchajcie.
A dobra, Batman, widzę cię, jesteś na wprost mnie.
O, to w razie czego, chłopaki, widzicie tam taki dom? Taki dom tam jest.
Aha.
Widzę taki dom, no.
No to w tamtą stronę w razie czego biegniemy od razu później.
Okej.
W tamtą stronę biegniemy. Słuchajcie, widzowie, zapraszam was do kupowania moich koszulek, ponieważ będę na meetupie i fajnie by było, jakby ktoś z was, przynajmniej jak będziecie, pokazał się w takich koszulkach, bo będzie to naprawdę fajne. Yy, zapraszam was, tak? Wszystkie te linki macie w opisie. I co, i co? Ja wystartowałem, mam siekierę, mam siekierę, biegnę już w tamtą stronę, biegnę już w tamtą stronę, biegnę w tamtą stronę, biegnie ktoś za mną?
Ja, ja też mam siekierę. Dobra, dawaj, dawaj Batman, biegnij, biegnij. Czekaj, rzucę potkę nam.
Duke biegnie, Duke biegnie, Duke biegnie, dobrze,
Biegnę, biegnę.
Dobra, biegnę, wziąłem dla was te czapki.
dobrze jest, dobrze jest, skrzynka tu jest, miecz, mam miecz, mam miecz.
Coś nas bije, coś nas bije. Uważaj, uważaj, Batman, tył, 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 plecy.
U uważaj,
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Dawaj tego, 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 no.
uważaj. Ale on ma kamienny.
Dawaj, sklepiemy go, sklepiemy go. We dwóch.
Dawaj go, dawaj go. Duke, dawaj go, dawaj
Biegnę!
Klepiemy go, klepiemy, klepiemy, klepiemy.
go. Umiera, on umiera, umiera, dziewięć serc ma.
Umiera, umiera, dawaj go, ja go biorę tak bokiem.
On nie ogarnia P V P. Kurde, ucieka.
Lecimy, lecimy.
Biegnę!
Dostał.
Dobrze, dobrze.
Kto ma knockbacka?
Fuck.
Dawaj, Hetner, lecisz go, lecisz go.
Uhu!
Knokuj, knokuj go.
Hełm mam, mam trzy hełmy.
Dobra, wiesz co? Zostaw go, zostaw go.
Mam trzy hełmy, chodźcie.
Mam siekierę.
Ja też mam trzy hełmy. Znaczy dwa w sumie.
Chodzimy, wchodzimy tutaj do domków, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Gdzie jesteście, bo ja tam pobiegłem za nim i ja nie wiem, gdzie jesteście.
Tam do tyłu, cofnij się.
Cofnąłem.
Jestem w domku.
Ja też, kolejna, kolejny hełm.
Dobra, widzę was.
Dobra. Czekajcie, bo w domkach jest dużo skrzyń.
Dobra, to idziemy obszukać pierdomki, tak?
Tak. Same hełmy mam. Nic nie mam ciekawego, tylko same hełmy.
The fuck, dawajcie mi skrzynkę, proszę.
Ja mam buty. Ej, podszywka Batmana! Dobra, uciekł.
Widziałem.
Schodzę na dół, schodzę na dół z jednego domku, więc uważajcie, żeby nie było.
Okej, widzę cię. Dobra, Batman,
O, jest tu jeszcze jedna skrzynka.
To jest skrzynka.
ubezpieczam cię.
Kurczę, same hełmy.
Jest! Kamienny ten.
Chcesz buty?
No chcę.
Łapaj, łapaj.
Same hełmy mam, co jest?
Mam same hełmy.
No ja tak samo.
Ja miałem buty i parę rzeczy innych. Czekajcie, ja tu wejdę do ciebie tutaj.
Dobra, gdzie wy jesteście?
Tutaj koło ciebie, Duke.
O, uważaj, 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 po prawo, po prawo. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Tam jest Hetner, to Het...
Dawaj, nie ten, tego.
A nie!
Dawaj go, sklepiemy, sklepiemy.
Dawaj go, dawaj go!
Dobra, jest nasz.
Pada, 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 nice,
Lecę! Dobra,
Jest epic.
nice.
sklepaliście go beze mnie bez problemu, z tego co widziałem.
Uważaj, za nami, za nami biegną. I Blaze'a ma. To jest jakiś V I P.
What the fuck?
To jest jakiś V I P.
Fuck!
Pomocy. To jest jakiś V I P.
Dawajcie go! Umiera, umiera, pięknie.
Jest woda.
Umarł,
Jest.
Okej.
pięknie.
Uważajcie, tu woda jest, woda. Uciekać, uciekać.
Dobra.
Dobra, macie coś, macie coś, żebym mógł założyć? Albo ktoś?
Czekajcie, chodźcie się schowamy szybko, schowajmy się najpierw.
Duke!
Okej, teraz schowajmy się, zróbmy uliczkę.
Dobra, schowajmy się, dobrze, dobrze, dobrze jest na razie. Panowie, dobrze jest.
Czekajcie.
Siłą, siłą, panowie, siłą! Dobra.
Mam tutaj coś takiego, mam buty, ma...
O, ja przepalę żarcie, ej, przepalam żarcie.
Kto, dobra, dobra, co chcecie? Mówcie, co chcecie.
Ej, daj mi klatę, klatę, klatę.
Ja buty, spodnie.
Klaty niestety nie mam, czekaj, masz buty, buty złote czy czajnowe?
Czekaj, no.
Obojętnie.
Dobra, i złote też masz.
Ale nie, to Batmanowi, a ja nie.
Dobra, masz klatę, Batman, Batman, mam taką klatę.
Dobra, może być.
A spodnie masz?
Yy, nie mam właśnie spodni, dla siebie bym też potrzebował.
Dobra, ja przepalam żarcie, okej, mam tutaj jednego już.
Czekajcie.
Kto chce że jeść?
Tutaj kolejny hełm.
E, wiesz co, ja mam żarełko, więc... O, tu jest, a tu...
Ja potrzebuję crafting, crafting potrzebuję.
Crafting to...
O, wiesz co, na górze zobacz, czy go nie ma.
Na spawna jakby byśmy wrócili, to by...
Czekaj, ja sobie w drugim przepalę. O, tu też przepalasz, widzę.
Ej, ja mam, ja mam, czekaj, osłaniajcie mnie.
Tak, tak.
Ja mam spawner świni w razie czego, osłaniajcie mnie.
Przepalę sobie.
Okej, dobra.
O, spoczko.
Mam jedzenie. O, czekajcie, dajmy sobie sojusz kompasami.
Kompasami?
Ja...
Nie da się, nie da się.
Nie, tu nie działa.
To nie tu. Dobra, to nic. Dam sobie jeszcze to. O tak.
Ej, tu jest skrzynia.
Dobra. O, mam, mam strzały, mam łuk, nice. Pięknie.
Epicko.
Czekajcie, bo tu skrzynia była. Ej, mam hełm i buty.
No to... Ale właśnie też mam same hełmy, jest lipa.
Dobra, idziemy, chodźcie, idziemy.
No i pa. Gdzie Batman?
Chodźcie za mną.
A, dobra, myślałem, że ty na górę polazłeś, a ty jesteś tutaj, chodź, tędy, tędy.
Nie, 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 tu jest, patrzcie, tu jest kolejna skrzynia jakaś.
Gdzie, gdzie jest?
Czysta jest, czysta. Patrzcie, tu są itemki.
Dobra, idziemy, idziemy.
Gdzie? A no
Dobra.
Kamienny miecz.
tak, to ten typ, którego klepałem, to ja chyba go sklepałem i nie zauważyłem.
Dobra, panowie, trzeba lecieć.
Jest. Mam kamienny miecz.
Ja też mam kamienny.
Masz spodnie?
Nie mam spodni.
Ja też nie mam spodni, dobra.
Ej, kto ma crafting? Bo ja mam trzydzieści zboża, no. Chodźcie tutaj do
Ja mam
Ja mam trzydzieści
bazy.
osiemnaście.
sześć.
Ja mam osiemnaście.
Chodźcie na spawna, chodźcie na spawna, idziemy na spawna
Chodź, no chodź na spawn, idziemy.
Okej, na spawna, dobra, lecę za wami, lecę.
po zboże. Jest tam typek! Jest typek, dawajcie go!
Dobra, lecim, lecim!
No poczekajcie, poczekaj, poczekaj, stój. Stój, Batman, nie rozpędzaj.
Dawajcie go!
Ale Batman nie taki ostry.
Żelazny miecz ma! Żelazny miecz!
O, nie roz... Czekajcie, na trzy, cztery, trzy, dwa, jeden, lecimy w niego teraz.
Czekajcie, mam łuk!
Lecim! O, fuck.
Fuck! Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, nice!
Albo czekaj, ja cię będę, ja cię będę krył, a ty zbieraj najważniejsze itemy
Po co?
Ej, ej, nie chcę nic mówić, ale wy jesteście jeszcze z jednym typem tylko.
żelazne. To do...
Dobra, spokojnie, weź sobie kamienny ten, weź sobie miecz kamienny.
Dobra, patrzę na was.
Ja mam już rzeczy.
Jakby co wam powiem, jak będzie iść, chyba że nie chcecie tego.
Nie no, i tak ten.
Dobra. To ja będę latał.
Ale dobrze jest, dobrze jest na razie, Duke.
Jeszcze jeden typ i możecie solówę robić.
Jest dobrze, jest dobrze.
No.
O,
Zostało dwadzieścia...
Ej, tutaj jest! Ej, w wodzie jest! Tutaj! Tutaj!
biegnie, biegnie, biegnie.
Dobra, dwadzieścia sekund zostało do blitzów. Jezu, do solo.
Tutaj. Bierzcie go!
Ole ma itemki!
Lecimy na niego.
No.
Trzeba go sklepać. Dobra, sklepiemy go.
O, fucking! Full żelazne!
No ma full. Ej, chodź, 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 chodź.
No fucking way.
Uważaj, dobra, na niego fokus.
Ale nie! Dobra, dawaj najpierw niego.
Okej.
Najpierw jego fokusujemy.
Dawaj.
Ale uważaj!
Do lawy go wepchnij.
A, jeszcze nie.
Nie, za piętnaście sekund.
Ej, z łuk, łuk, szykuj łuk, szykuj łuk.
Dobra. Fuck, rusza się.
Czemu go nie mogę zabić?
Okej, dawać, dawać, dawać!
Dawaj go.
Klepa,
Dawaj go.
Tak,
klepa!
Nice!
klepa, klepa! No i mnie zabił Batman.
Nice!
Nice!
Jest!
Tak!
Jest! Dobra, wygrałem. Nice!
Nice'owo.
Słuchajcie, słuchajcie widzowie. Zapraszam was na jeszcze jedną arenę. J P! Jesteśmy w kolejnej arence. Sorry, że powiedziałem J P, ale tam, tam widzicie dwóch gości. Jakiś C B coś tam, yy, którzy po prostu są ten, cash, cash, łoją.
Bliźniaki.
O, jesteś koło mnie.
Tam. O, Hetner jest koło mnie. A gdzie jest Duke?
Tam wprost mnie, ja wiem.
A ja chyba po drugiej stronie.
Dobra.
O, widzę go.
Ej, ja nie wiem, jak mamy to zrobić.
Diuka.
O, a tam jest Querxis. Querxis!
Kwercy, przywitaj się.
<laughs>
Nie, to jakaś gruba świnia. Nie obrażajmy Querxisa.
Ej, nie wybrałem klasy. Zapomniałem klasy wybrać.
Mam siekierkę.
Dobra, gdzie biegniemy? Ja też mam siekierkę.
Na górę jeszcze.
A nie, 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 bo nas pełno.
Na górę nikt nie poszedł po górę na skrzynki.
Dobra, dobra.
Jak na górę gdzieś poszli?
What the fuck?
Padłem.
Ej, dobra, więcej życia stracę niż coś wezmę.
Dobra, musimy zaryzykować.
Dobra, nie, ale ja nie wiem, jak tam mamy powiedzieć.
Trzeba tak parkurem.
No czemu ty mnie...
Dawaj, Hetner, dawaj go!
Dobra, klepiem go!
Boimy go w dupsko.
Łoim typa! Ej, nie mnie, no proszę was.
A, bo tam był tego, Perksis, widzieliście?
Tak. Dawajcie go. Nice! Zabiłem go.
Mamy.
Chodźcie, chodźcie teraz, chodźcie, chodźcie moje owce.
Ja go zabiłem. Chodź, chodź, trzeba na górę wejść.
Dawajcie, nie!
Walić górę, chodź!
Chodź.
Ej, mam łuki, dwanaście strzałek i
Walić. Dobra, srać, cicho bądź. Dawajcie. Tam są, tam są gajsowie.
Ile luda?
Dużo?
No.
Do zamku, do zamku, do Disneylandu! Nice, mam już itemki, mam itemki.
Bronić zamku.
O, dobra, mam mieczyk.
Fuck, spadłem.
Ej, wie, wiecie, że jak tego, jak nie wybierzecie klasy, to możecie nawet dostać losową klasę V I P?
Naprawdę?
No bo ja dostałem teraz V I P a.
Co masz?
Yy, tą, jak się nazywa? Eee, ironowego, a, znaczy nie ironowego, tylko tego, drewnianego aksa, no nie? Ze szarpem.
Weź mnie nie, nie wystraszyłeś.
<laughs> Sorry.
Jak mamy wejść do tego zamku?
Tu jest chyba wejście, Batman, co?
Nie, o, mam skrzynkę. Siekierki.
A no tu jest wejście, on ma rację.
Okej, mam ten. Fish coś tam.
Pisz, pisz coś tam, nie wiem.
A, właśnie, fish, wędkę.
Fortest Security.
Mamo, mamo.
Ja na górze.
Okej, idę na górę po skrzyneczki.
Ale jestem na górze.
Fuck, bije mnie, bije mnie, bije mnie!
To uciekaj!
Pomocy!
Gdzie jesteś?
Wychodźcie z zamku! Z zamku wychodźcie!
Biegnę.
Jestem w zamku, w zamku jestem.
To uciekaj po zamku, ja już biegniemy na dół.
Jakiś kolejny, nie, zdedam! Zdedałem! Kurde! Dobra, słuchajcie widzowie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij odwiedzić kanału
Za Batmana!
Za Batmana!
Diuka, jak i Hetnera, a także nie zapomnij, a także nie zapomnij ocenić mojego kanału komentarzem i łapką w dupę w górę.
Jest!
Więc co? Zapraszam was jeszcze raz na mojego Cupsella, gdzie są naprawdę fajne wzory, będą jeszcze lepsze. Zapraszam was na mojego Aska i na Facebooka. Przypominam, filmiki będą ukazywać się dwa, yy, co dwa dni, tak. No to co? Hej, cześć, cześć, cześć!
Siemano.
Powiedz cześć, drewniaku.
Na razie!
Okej.
Cześć!